Chris Dobey uzyskał historyczny dla siebie wynik w Mistrzostwach Świata, a mianowicie półfinał i na pewno będzie bardzo dobrze wspominał ten turniej, tak samo jak dobrze będzie wspominał ten turniej zwycięzca GoDarts Typer, który był tutaj organizowany i właśnie te lotki z autografem do tego zwycięzcy powędrują. Takie konkursy zdarzają się tu regularnie, więc jeżeli nie chcesz, żeby Cię nic ominęło, to koniecznie subskrybuj kanał Uwaga Rzucam na YouTubie, a my zobaczmy, jak te lotki wyglądają, zanim powędrują do szczęśliwego zwycięzcy. Mamy lotki, tak prezentuje się opakowanie. Oczywiście najważniejszy element, czyli autograf, pokażę Wam jeszcze z tyłu, a teraz już otwieramy. Jak widzicie, mamy tutaj klasycznie zapakowane lotki od Targeta. Szafty są już włożone, piórka mniej więcej też, kluczyk do Swiss Pointów. Z tyłu mamy małą instrukcję, małą karteczkę. Wyjmijmy sobie jedną lotkę, zobaczmy, jak ona z bliska wygląda. Prezentuje się naprawdę ciekawie. Nie rzucałem nimi i nie będę nimi rzucał. Pozostaną całkowicie nowe dla zwycięzcy. Możecie sobie zobaczyć, jak to wygląda. Jeżeli chodzi o grip, to jest tutaj całkiem mocny. Ja trzymam z przodu, więc byłbym zadowolony. Tutaj z tyłu też mamy. Lotka prezentuje się naprawdę świetnie, no ale myślę, że najważniejszym elementem tutaj mimo wszystko jest ten autograf.